Halo, halo, czy to się nagrywa? Chyba się nagrywa. Hej, cześć, witajcie, z tej strony enKi, a to jest kolejny odcinek z Tańczącego Tarzana. W czerwonej koszulce, fuck, nie to chciałem zrobić. Dobra, lecimy dalej. Nie jestem pewien, czy na pewno muszę tutaj się wspinać, ale chyba tak. Chyba tak. No i lecimy dalej z przygodami chłopczyka w czerwonej bluzeczce i coś na stówę tutaj będzie. Nie bez powodu jest ta dziura. Tutaj. Eee, prawdopodobnie omijam jakieś sekrety albo coś takiego. Nie, nie ominę sekreta. Zaraz zobaczymy, co tam będzie. Prawdopodobnie po prostu sobie tam wskoczę i będę mieć dwa razy dłuższą drogę i, i wszystkich zanudzę, ale sprawdźmy to. Hmm. No dobra, wskoczyłem tu, ale co mi to dało? Chyba nic. No to teraz zaczynamy odcinek, tym razem e, przemoczony Tarzan idzie sobie po lince. Patrzę w ogóle, jak ta koszulka szybko ten, szybko wysycha. No, w sumie dalej jest mokra. Myślałem, że już jest sucha. Ale nie. Jak to się naciskało? A, dobra. O, dobra, już wiem! Po co... Po co była ta dziura? Nie bez powodu są takie dziury. Oho, Geronimo! Szybko na dół! E, wiecie co? Ja widziałem tą jedną ze skrzynek. I ta jedna skrzynka się jakby tak otworzyła i... A, tu są te takie... A, A może ja tu muszę jakoś wejść? Nie, na pewno nie, dobra. Tak mi się koleś udusił. No dobra, sorry, ale to, to będzie naprawdę długie, bo jestem derpem. Jeszcze raz, myk. Chodźcie tutaj, beczki. Widzicie, bo jedna, jedna z tych, tych się tak otwiera, tak jakby coś w niej było, tak jakby. I jakbym popłynął na sam dół, to może by akurat w tej beczce coś było, nie? A mogę wejść na tą beczkę? Może do niej mogę wejść? Naprawdę ona jest tak bez powodu? I tam te drzwi na dole wyglądają tak, jakbym mógł tam w jakiś sposób ten, w jakiś sposób je otworzyć, tą deskę, w sensie rozwalić czy coś. No ponownie będziemy się mogli pobujać na lince. No ale cóż, dobra. Tutaj nam się otworzyło przejście. Jeśli faktycznie... O, o jak to fajnie jest. Faktycznie dżungla. Nie, nie kłamałem was z tym Tarzanem.
Um. Hmm. O. O! <coughs> O, sorry. Gdzieś wlazłem. Tylko po co i na co? Czy ja powinienem tam iść dalej w prawo, czy... Nie mam pojęcia. Ale coś w tym mom- momencie robię. Spój, spróbuję wskoczyć tam do tamtej dziurki. Hop. O, o, kurde. O, ty, jakieś nowe miejsce. Aha, dobra, i wszystko jasne. I w końcu mam ten jakby dostęp do tego. A, to, to nie, tędy nie przejdę. Ale tam u góry jest jakaś linka, tak jakby. Nie wiem. Wątpię, żebyśmy mogli do niej doskoczyć. Po prostu jakaś to jest liana i tyle. O, ty, co to było? Coś to było niedobrego. O kurde, nie w tą stronę. I... My! Geronimo. Dobra, sorry, ale ja to wytnę. Ale ja chcę sprawdzić coś, coś jednego. Czy na pewno za tą maszynką tam nic nie było ukrytego. Nie, tu nic nie ma. Mhm. Czyli poszedłem tu po nic. Fajnie. O Boże! Nie trafiłem! Wow, ale skok! Kurde, to było naprawdę ryzykowne. Ale... I skillowe. No, dobra. Możemy lecieć dalej. No, nadal mnie zastanawia ta jakaś, ta, ta jakaś zjawa, która tam była. O, o, o. Tu na stówę będzie jakiś secret.
W ogóle te beczki, które tam były wcześniej, to chyba ta, takie beczki na ludzi. Tak mi się wydaje. Nie jestem pewien. Chyba tak. Okej, no to na stówę będę musiał wpłynąć i nacisnąć ten przycisk. Tak to wygląda. Ale bo, boję się tej zjawy, że ona zaraz tutaj przyleci, nie? O. Coś się stanęło. Właśnie tu właś. Zobaczmy, co było po prawej stronie. Chyba nic. Chyba nic tam nie było. Obniżyliśmy wodę. Czy mam znowu obniżyć tą wodę? Chyba nie, nie, nie jestem pewien. Hmm. Na co mogłoby być mi obniżenie wody? No tędy już nie przelecę. Hmm. Może coś tam muszę po drugiej stronie zrobić. Po prostu gdy jest obniżona woda, no właśnie. Nie no, wątpię. Tutaj powinienem już tym stateczkiem przylecieć. Nie bez powodu to jest taka, taka wielka dziura na to. Ho. Nie wiem, naprawdę nie wiem. To jest jakaś zagadka pokroju przeleć tu i tam wszystko i dopiero się naucz, co w ogóle masz zrobić i dopiero wtedy to rób. Tak dokładnie, wszystko wyjaśnione. O kurde. Chyba że po prostu muszę ten stateczek zostawić w tym miejscu za tą rurką. Tak, bo te drzwi tamte są wtedy zamknięte. Dobra, a później będą otwarte, czyli... No, wszystko jasne. Widzicie, jakim jestem, kurde. Mądrym człowieczkiem. Dobra. Eee, nie tak! Nie o to chodziło!
O! Uwaga. <coughs> Sorry, naprawdę sorry. Ale udało się, jej. To był e, okrzyk cieszenia się. O, o! Chodź tu. Atak. Bum. Jest jakaś dziewczynka, ale nie wiem, czy ja mam ją atakować? Nie, chyba nie. Nie no, na pewno nie. Albo tak? Nie wiem, bo ona unika moich ciosów. Czy ty kurde. O! Trafiłem ją, ale chyba nie o to chodzi, bo nie dostało jej się. O ty kurda! Nie! O, zabiła mnie. Czy ona jest zła? Spadaj, kurde. Nie, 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 nie płyń tu. Spadaj! No nie! Jak ja mam to zrobić? Dobra, jak ja na nią świecę, to ona się zatrzymuje. O. Sprytne. Uciekaj! Uciekaj! Won! Won! Powiedziałem coś! Won! Gdzie mam płynąć? Won! A kysz. A, dobra, tu do góry muszę płynąć. Won. Jesteś niedobra. Wiedziałem, że będziesz niedobra. O, o! Nie! Co jest, kurde? Odświeciło mi się to! No ja muszę... A, już wiem. Sprytne. No chodź tu, chodź, chodź, chodź. No nie, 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 chodź tu. Chodź tu. O, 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 o to chodziło. Teraz nie wolno. Nie przychodź tu. O, i siedź tam, kurna. No i bardzo dobrze. No bo tak to po, tym, po tych uderzeniach tutaj, to latarka mi jakby przestaje świecić przez chwilę. I ona zawsze by mogła mnie do, dopaść, nie? Więc to nie byłoby możliwe do rozwalenia. Chociaż tutaj pewnie znowu przypłynie. Czy coś tak czuję.
Dobra, no i chyba żegnam się ze stateczkiem naszym. Chyba w sumie już na zawsze. W sumie wątpię, żebyśmy znowu na tą plażę tutaj przyszli. No to co? Do kolejnego odcinka z gry INSIDE. Papa, stateczek, było fajnie. Papa, y, dziewczynko, która nas zabijała. I do kolejnego odcinka z INSIDE. Trzymajcie się i na razie, cześć.